No i kochani, jesteśmy już na targu. Justynka już tam. Tutaj widzę, że się dopiero ludzie rozkładają. Jest bardzo wcześnie, godzina piąta trzydzieści. No, powiedzmy, że już piąta czterdzieści. <laughs> No, tam już z daleka coś świta, ale to nie, tam są światła jeszcze. Dobra, będziemy za chwileczkę dogrywać, jak będzie jaśniej, bo no tak, w takich warunkach się człowiek rozkłada, ponieważ yy, no wcześnie rano trzeba zacząć. Jak to się mówi, żeby zarobić na chleb. Idą ludzie z latarkami. O, tak właśnie chciałem nagrać, żeby było też widać fajnie, jak ktoś przychodzi z latarką. Właśnie chodzą z latareczkami, sobie patrzą, co tam można w ogóle yy, znaleźć. No bo niektórzy to są ranne ptaszki po prostu i szukają skarbów już, nie? No my trochę tego mamy dzisiaj. Całe auto, tak więc kurczę, fajnie. Zobaczymy, co to będzie. Justynka już ciuszki rozwiesza. Tak więc zostańcie z nami. Życzę nam powodzenia. Tam w oddali. Tak. No, dobrze. No to to. Lecimy dalej. Łapka w górę, subskrypcja. Pamiętajcie o tej subskrypcji, łapce w górę. To nam pomaga rozwijać kanał. To nic nie kosztuje. Wystarczy kliknąć łapkę w górę, jak się wam podoba nasz kanał i oglądacie. No i co? Jakiś komentarz, może być jakaś buźka uśmiechnięta, obojętnie co, nas to po prostu będzie to cieszyć i że oglądacie i w ogóle, o proszę bardzo, fajnie to widać, jak ktoś przychodzi, o, ale tu pan ma latarę fest, nie? No dobrze, no to co? W przerwach takich będę chodził też po targu, dogrywał tutaj do filmiku, tak żeby byście sobie tam widzieli, co kto inny ma na targowisku. No i co? Lecimy dalej. No i tu powolutku się zaczyna dziać, kochani. Tak jest tutaj. Pierwsi klienci, przeszukiwanie telefonami, sprawdzanie co i jak. W każdym razie, w każdym razie, no zaczyna się coś tutaj dziać już. No bo sporo jednak tego tutaj u nas jest, tak więc i ciuszki też są, nie? Tak więc Justynka tam już pomachała. <laughs> Elegancko, fajnie jest naprawdę. Ja polecam każdemu, jeżeli ktoś ma e, okazję, szansę, nie wiem, coś takiego spróbować, to no fajna atmosfera z ludźmi, nie?
Nasze dwa euro pierwsze.
Jest, dwa euro, jest, super, zaje, zaje fajnie, no, tak więc. <clears throat> Dobra, tam gdzieś w oddali muzyczka leci, zaraz będę musiał trochę <clears throat> mówić, zagłuszać to, żeby nie było tutaj. Tak jest, pier, pierdołeczki sobie tu, nawet mamy tu taką dyńkę.
No i elegancko. Tak więc, kochani, życzcie szczęścia jeszcze raz. Zostańcie z nami. Dziś na końcu filmu dowiecie się, ile udało nam się zebrać w ogóle kaski z tego całego dzisiaj targu. Ile dzisiaj sobie tutaj uda nam zarobić, nie? <clears throat> No, kochani, i takie tu można sobie jeszcze zjeść na targu fajne smakołyki. Borek z mięskiem, ze szpinakiem po cztery euro. Kręcą się ludzie, jedzą. Piękna pogoda się zrobiła. No, jak na koniec października to jest naprawdę bardzo ładnie. E, ludzi mnóstwo. Tak więc super się to wszystko tutaj prezentuje. Tak, tak widać. Ludzi dużo zainteresowanych. Sprzedaje się ładnie, pierdołki wszystkie. Tak więc bardzo fajnie jest, cieszymy się niezmiernie. No to jest ważne właśnie, nie? No, tutaj też jakieś naleśniki, bułeczki, jakieś różności można sobie na targu zjeść. Bagietki różne. Fajnie wyglądają. Tutaj świeżo kroili, widzieliśmy dzisiaj o szóstej rano. Naprawdę warto nawet sobie przyjść i zjeść sobie taką bagietkę. No, sześć euro za taki kawał bagiety. Dobra. Tak więc fajnie jest. Justynka tam oblężona, tak więc lecę pomagać, bo e, naprawdę, kurczę, jest godzina ósma trzydzieści, a mamy już praktycznie te kartony już prak- po połowie, że wyczyszczone. <laughs> Fajnie, cieszymy się, no bo to wszystko, kurczę, dostaje drugie życie, to jest bardzo ważne, żeby tego nie wyrzucać do śmieci, takich różnych rzeczy, które są przydatne, które można w ogóle jeszcze zużyć albo mogą się do czegoś przydać, nie? No, że na przykład gry dla dzieci gdzieś tam, nie wiem, ludzie wyrzucają, leży. Po co? Po co, jak można to po prostu nawet za symboliczną kwotę a, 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 a sprzedać, nie? No tak więc tutaj widać już prze, prze, przemieszane wszystko ładnie, przemieszane, przebrane, tak więc no, kartoniki do połowy już wyczyszczone. No fajnie, dobra, super, cieszymy się bardzo. Pani, ka, pani kamerzystko? Pani kamerzystka zajęta teraz, dobra. Fajnie, fajnie, kochani, zostańcie z nami, zobaczymy na podsumowanie, jak nam się dzisiaj udało. No, czy warto było, czy nie było warto. Chociażby nawet dla, warto, dlatego że kontakt z ludźmi zawsze fajny, sympatyczni ludzie. Tak więc wszystkich tutaj jeszcze chciałem pozdrowić i za, zaprosić do subskrypcji tego kanału. Tak więc jeszcze, jeśli da radę, to dajcie tą łapkę w górę, jak, jak się wam podoba, nie? No, pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy na dalszą część yy, tutaj naszej, jak to mam powiedzieć, naszej yy, przygody na targu staroci.
Co tam na następnym stoisku? W międzyczasie trochę sobie polatam po stoiskach, popatrzę, co kto inny co tam sprzedaje. Tak więc może coś ciekawego zauważymy, nie? No, kryształ piękny. Czy nie wyszczerbiony? Chyba nie. O, fajne. Made in China, ale do zaparzania herbatki. Liście. No, stare. Na pewno. Ładne. Tamten ładny jest tam w rogu. Bardzo ładny. Oczywiście można napisać, co się podobało. Fajne kobaltowe pojemniczki. Zanosi się. Tak ładna pogoda się zbyła, ale zapowiadają właśnie jakieś wichury. Oby dzisiejszy dzień się w miarę ładnie do nas skończył, nie? Tak więc zapraszam na kolejne stoisko. No kochani, kolejne stoisko. No ten jest piękny. Szkoda, że nie ma sygnatury, ale jest bardzo ładny. Tu jest troszeczkę, ale bardzo ładny łabędek. Piękny łabęd, duży. No i tu widzę pewnie Wallendorfa tutaj mamy. Te tria, ale troszkę takie już widzę gołym okiem, że są lekko obdrapane, dlatego nawet nie biorę w ręce, no bo po co to w ogóle? W każdym razie. O, w różności, nie? Cały stoliczek. Wszystko pięknie. Wszystko ładnie, pięknie. Tutaj ludzie, tłumy ludzi. Tłumy ludzi, kurczę. No, o, ale wiatr się wzmaga, nie? Właśnie tego się wszyscy obawiają, nie? Że co zrobić? Idziemy na następne stoisko. No, dużo z ciuchami, rzeczy. Tak więc, trzyma cukiernica ładna. Cukiernica ładna, z cukrem w środku. Bawaria. Piękna ta cukiernica. Bawaria. Dobra. I tak to wszystko. Wszystko można kupić na tym targu. Idziemy dalej. Dobra, kolejne stoisko. Popatrzymy, co tutaj ciekawego można, można by było kupić. Coś widzę ładnego. Pewnie cukiernica. Ale za chwileczkę pokażę, nie? Piękne pudło. Piękne puzderko. No to chyba jakieś ten nowe.
No nie takie nowe. Bardzo ładne. Cukiernica, bodajże, ta. Trzy. Entschuldigung, wie viel kostet?
Welches?
Die Zuckerdose, oder?
Die Zuckerdose?
Ja.
fünf Euro.
Zeigen Sie mir. Danke.
Dreh mal um. Das ist Marke.
Alles klar. Tak jest, chodzieży, piękna cukiernica, ale jest uszczerbiona, nie? Tak więc yy, nie zabieram jej. W każdym razie. Trotzdem, Dankeschön.
Gerne, gerne.
No i dobra. Super. Lecimy dalej na kolejne stoisko. Hopsi. Tutaj ominiemy, bo tu same kubki, pierdółki. Dobra, zaraz się włączę. Tylko sobie przejdę. No i tu takie stoisko z kartonami, tak więc zobaczymy sobie, co tam w kartoniczkach leży ciekawego. Tam wiem, że lubicie kartony, no ale tutaj widzę jakieś takie wszystko wymerdane. Wieje niesamowicie, naprawdę, no naprawdę tragedia się robi. Zobaczcie, co tam się dzieje normalnie. No, niebezpiecznie. Ale wichura. Patrzymy, no pierdołki tam. Ale każdy coś tutaj znajdzie dla siebie na tym, mówię, na tym, na tym targu, nie? Jakby coś tam wiało w kamerze, to przepraszam, ale no niestety wieje wiater. Ładne. Pan tu krzyczy i krzyczy. Ludzie lecą, jak słyszą, a jeden euro to już ciągną do tego, nie? Wszystko trzeba dzisiaj sprzedać, mówi pan. Ptaszek ładny. No, dostanę się tam? Chyba raczej będzie ciężko. Przejdę jakoś tutaj po trochu. Zobaczymy, co tutaj wybiorę. O kurczę, no to tam obrusiki, nie obrusiki. Pan się drze i klientów przy, przyciąga. pięćset złotych.
fünfzig Cent.
Ein Euro.
Przejdziemy tam z drugiej strony. No i tak.
Wracamy!
Wracamy, niestety nie udało nam się nagrać yy, wszystkiego, ponieważ przyszedł deszcz, zaczęło lać i przyszła tak, dzisiaj były alerty właśnie jak chodzi pogodowe, dlatego po prostu szybko żeśmy spakowali, wrzucili wszystko w samochód i biegiem.
<laughs> Wichura przyszła i szybkie sprzątanie.
Szkoda, bo nie było tego całego dnia, tak więc jest godzina dwunasta dziesięć, no więc yy, szybko się spakowaliśmy do samochodu, przyjechaliśmy. Na klatce schodowej jesteśmy na dworze, jak widać, no pogoda straszna, pada deszcz.
No nie za, nie za ciekawa. O.
No teraz już taka mrzawka leci, ale nie widać nie tego aż tak jak no.
O.
W każdym razie, yy, no co tam, nie? Zostańcie z nami, my się rozpakujemy. Wszystko wyrzucamy zaraz w piwniczkę. Tam jeszcze parę, parę rzeczy.
O, tam jeszcze mamy parę gratów naszych.
Justynka już coś tam w ogóle ten zabrała ze sobą.
No, jedziemy.
Jedziemy dalej. Tak więc, gdzie pan?
Pa!
Tak więc zostańcie z nami, będzie jeszcze podsumowanie.
<laughs>
Fajny dzień był, naprawdę super, mimo że, że pogoda, że do dwunastej godziny, ale yy, coś tam się nazbierało. Zostańcie na podsumowaniu. Jeszcze może to dograć trzeba trochę tego filmiku. Tak więc, kochani, no, konewkę jeszcze.
Pomożesz, Justynce, pomożesz.
Tak jest, krzesełko, tron szefa musi być.
No.
Fajna sprawa. Tak więc y, zostańcie, za chwileczkę zrobimy podsumowanko. No, elegancko.
Tak jest. No i pchamy te graty dalej. Trzeba jechać. O! Uwaga. Co? Nie wiem, czy dam radę tak jedną ręką i tyle bananów. No dobra, jakoś damy radę. <laughs>
No lecimy. Tak, no chcemy pokazać mniej więcej, jak to wygląda do piwnicy, tak więc.
Lecimy dalej. No, teraz do piwnicy.
Zostaw tam to już, popatrz.
No, tylko weź ode mnie
Tak jest, teraz przekładanie <clears throat> znowu, bo piwniczkę mamy tam na końcu. Coś się tu włączyło.
suszarka. No i tutaj ta mała. No.
Suszarka policyjna, nie? Dobra, włączyła się. Tak więc tak to wygląda. Nie kładę kartonu, bo się nie zmieści, nie?
No.
Musiałem się rozebrać, bo tu jest naprawdę ciepło. No i ostrożnie, tak powoli, bo tym telefonem to znowu będzie latanie.
Ciepło, nisko mamy tutaj, także nie jest tutaj, nie jest wszystko dobrze.
Tak więc ten, teraz trzeba to do piwnicy wszystko znów, no i tyle, nie? No ale kurczę, coś za coś w każdym razie. No, ciężka praca popłaca. Tak więc kochani, zapraszam do tej subskrypcji kanału. Tylko kliknąć ładnie i to wszystko, to nam naprawdę pomaga, nie? Subskrypcja, polecać nas.
No.
Łapka w górę. No i, i co?
A my mamy tam za zakrętem prawym.
Tam jeszcze za zakrętem trzeba tutaj jeszcze wieść to i tam wypakować, przejrzeć co i jak, bo wszystko było spakowane jak leciało, nie?
<laughs> No. No.
W każdym razie. No dobra, to co?
Dobra.
No, to zapraszamy, za chwilę będzie podsumowanie, nie? Jak tutaj się obrobimy z tymi tobułami, nie?
O tak, no.
Tak więc dokładnie, lecimy.
Łapka w górę.
Tak więc witam, kochani, na podsumowaniu. Yy, tak, jest już wieczór, jesteśmy bardzo zmęczeni, powiem szczerze. Pogoda była yy, wyśmienita, później się to przerobiło wszystko w jakiś... Będzie widać na filmiku na pewno, stopniowo było coś tam nagrywane, bardzo dużo. Kochani, yy, jest to podsumowanie, na które Was zapraszałem. Yy, tak więc za chwileczkę przejdę do tego. Coś tam pokażę. <laughs> Justynka już leci.
No, no bo nie wiem, czy na tył lecieć.
Tak, tak jak mówiłem i, i będziecie mieli taki obraz. Naprawdę, czy warto stać na tym flohmarku i tam kurczę marznąć i, i, i ganiać i ganiać, nie? W każdym razie co? Yy, no, można śmiało. Tak, jest, my już to wszystko przeliczyliśmy. Justynko, możesz tutaj nawet pokazać. Yy, wyszło nam sto pięćdziesiąt cztery euro i dwadzieścia centów. Tak więc sami sobie to pomnóżcie razy cztery, czy warto, czy nie warto, każdy sobie może odpowiedzieć. Nam warto, bo po, po pierwsze świeże powietrze, po drugie kontakt z ludźmi, fajnie, sympatycznie i super spędzona niedziela, nie? Od y, trzydzieści sześć euro kosztuje w sumie miejsce, tak więc jak sobie to ktoś odejmie, no to zostaje takich dobrych parę stówek, no mieć, a nie mieć, nie? Grosz do grosza, będzie kokosza. Kochani, co jeszcze? Jak się Wam podobało i ktoś dotrwał już do tej chwili, zostańcie z nami, zasubskrybujcie, e, łapka w górę, komentarz. Zapraszamy do kontaktu, jakby ktoś coś fajnego chciał sobie zamówić albo w ogóle, no jesteśmy tutaj dla Was, tak więc fajnie, sympatycznie. Co jeszcze? Chciałem jeszcze podziękować za wszystkie subskrypcje, za to, że tam ładne es em esy nam pisze, przepraszam, wiadomości pisze, pisz, piszecie i tak dalej, nie? No dobra. Co? Justynko, coś tam do powiedzenia? <laughs> No, trzeba się tutaj już ryktować, kombinować, żeby zadowolenie jest, no fajnie jest, no wiadomo, no o to chodzi, żeby też coś zarobić i, i co?
<laughs> Chyba nie. Zadowolenie jest.
No jakieś, i, i nie wyrzucać tych rzeczy, dać im drugie życie, a jeszcze mieć za to jakiś grosik, no kurczę, jasny gwint, nie? No, tak więc fajnie, zapraszam do polubienia, do polecenia naszego kanału.
Tak, no.
No, no i co?
I co? Łapka w górę.
Łapka w górę jak zawsze.